Witajcie kochani bardzo serdecznie. Zdecydowałam się przygotować taki krótki filmik o czakrach, jakim kolorem wibruje dana czakra, czemu jest przypisana, jakim narządom, czyli jeżeli chorujecie, macie jakieś dolegliwości, to będziecie mieli, myślę, większą jasność, dlaczego, jakiej to jest przypisane czakrze. A więc pozwoliłam sobie przygotować na, na, na kartce, żeby niczego nie pominąć. A więc jak będzie, y, będzie medytacja, będziecie wiedzieli, co możecie uwolnić. Y, Widzę, że ktoś dołączył. Proszę napisać, czy mnie widać i słychać, czy się nie produkuje na darmo, ale ufam, że nie. A więc tak jak powiedziałam, przygotowałam się, aby Wam opowiedzieć o tym, czemu są przypisane czakry. Już robiłam filmik, co to są czakry, a teraz czemu są przypisane i co się dzieje, kiedy jest zablokowana, kiedy jest nadaktywna i co się takiego z nami dzieje, na co chorujemy i tak dalej. Także czakra pierwsza, czyli czakra podstawy, znajduje się u podstawy kręgosłupa. Wibruje kolorem czerwonym. Jej żywiołem jest ziemia. Zmysł zapachu, odpowiada za zmysł zapachu. Przyporządkowane narządy pierwszej czakrze to jest kręgosłup, kości, zęby, paznokcie, odbytnica, jelito grube, jak dużo ludzi choruje dzisiaj, ma problemy z jelitem, prostata, krew i budowa komórek. Jeżeli są zaburzenia tej czakry, jest ona zablokowana, nie wibruje prawidłowo, co wtedy u nas występuje? To jest bardzo ważne, ponieważ ja pracując z klientami bardzo często się z tym spotykam, a ludzie nie mają świadomości. Więc kiedy ta czakra jest zablokowana, wtedy mam, mamy niezdecydowanie, lęki, nieumiejętność podejmowania decyzji, a to ma bardzo wiele osób. I to jest związane z blokadą pierwszej czakry. Trzeba ją odblokować, zharmonizować, jeszcze bardziej otworzyć i dbać o nią, tak jak robimy to w naszych medytacjach oczyszczania czakr. A więc myślę, że to jest takie bardzo ważne, żebyście wiedzieli, skąd na przykład jest nieumiejętność podejmowania decyzji, brak pewności siebie, tendencja do uzależniania się od innych, jak często występujące.
A więc tyle, a nad, nadaktywność tej czakry wywołuje nadmiar agresji, materializm, zachłanność, powoduje też bóle kręgosłupa i bóle zębów. No, o boskich cechach urzeczywistnienia, ja też to, co napełniam po oczyszczaniu czakr w medytacjach, ja też zrobię filmik, żebyście mieli świadomość, jaka cecha jest przypisana, ale tymczasem skupiamy się na zdrowiu, na narządach, na naszym ciele i na zrozumieniu, dlaczego robię te medytacje. Pewnie moje medytacje są trochę inne, bo pewnie dużo ludzi włączyło się, by pomagać w tym czasie ludziom. A mi podpowiedź przyszła właśnie taka, żebyście zadbali o swoją przestrzeń, o swoje ciało, wzmocnili układ odpornościowy, to też jest bardzo ważne. A więc teraz czakra druga, zwana także czakrą podbrzusza i sakralną. Znajduje się pomiędzy genitaliami a pępkiem w kręgosłupie. Wibruje kolorem pomarańczowym i odpowiada jej żywioł wody. Posiada funkcje seksualne i prokreacji. Jest centrum naszych zachowań względem drugiej płci, otwartości, akceptacji i życzliwości. Widzicie, tutaj też, jeżeli mamy problemy w kontakcie z przeciwną płcią, nazwijmy to tak, to też jest problem na drugiej czakrze. Jeżeli macie takie, w tych medytacjach uczestniczycie, zwróćcie uwagę, dajcie sobie szczególną uwagę, intencję uwolnienia od tych ograniczeń, bo to naprawdę może Wam dużo pomóc. Zasada podstawowa tej czakry: twórcze rozmnażanie bytu. Przyporządkowane narządy tej czakrze. Miednica, organy płciowe, nerki, pęcherz, wszystkie płyny, limfa, soki trawienne, sperma. A więc zobaczcie, jak dużo jest przypisane drugiej czakrze. Cały pas miednicy. Zaburzenia wywołują agresję oraz frustracje seksualne. Zablokowana ta czakra wywołuje brak radości życia i częste infekcje. Kiedy ta czakra jest nadaktywna z kolei, może prowadzić nawet do dewiacji seksualnych.
A teraz przechodzimy do trzeciej czakry, do czakry pępka splotu słonecznego. Zwana inaczej splotu słonecznego, bo używa się różnych nazw czakr. Ta czakra odpowiada za emocje i równowagę emocjonalną. Jej żywiołem jest ogień. Przyporządkowana, przyporządkowanie na, narządom dół pleców, jama brzuszna, brzuszna, system trawienny, żołądek, wątroba, śledziona, woreczek żółciowy, wegetatywny system nerwowy. Zasada podstawowa: kształtowanie bytu. Zaburzenia tej czakry powodują zaburzenia osobowości, stany lękowe, gonitwy myśli. Typowa szara myszka, tak zwana, to jest ktoś z zablokowaną właśnie czakrą splotu słonecznego. Dziękuję, Jolu, witaj. Natomiast nadaktywność tej czakry to jest despotyzm. Czakra splotu słonecznego to nasze centrum energetyczne, to nasz mikrokosmos. Bardzo wszystkie czakry są ważne, ale tu jest nasze centrum energetyczne. Czwarta czakra jest to czakra serca. Znajduje się na wysokości serca, pośrodku klatki piersiowej, na mostku. Jej żywiołem jest powietrze. Czakra serca odpowiedzialna jest za uczucia, miłość, współodczuwanie. Zharmonizowana ta czakra wyczula na piękno sztuki, muzyki, uwrażliwia. Promieniuje, na, promie, promieniuje ciepłem i miłością na innych. Otwarta ta czakra, zharmonizowana, otwarta, urzeczywistniona, uwalnia nas od przywiązania do rzeczy materialnych i od oczekiwań. Zasada podstawowa tej czakry – oddanie i poświęcenie. Przyporządkowane narządy czakrze serca. Serce, górna część pleców z klatką piersiową, dolna część obszaru płuc, krążenie krwi i skóra. Zaburzenia, gdy jest ta czakra nieaktywna, powoduje bezwzględność wobec siebie i innych. Znamy takich ludzi. Znamy takich ludzi w związkach, w relacjach, szefów, rodziców. To teraz już wiemy, że tacy ludzie mają zaburzoną, nieaktywną tą czakrę.
Jest to bezwzględność wobec siebie, innych, a nawet okrucieństwo. Wielu z nas pewnie zna takie sytuacje z życia. Nadczynna z kolei powoduje nadmierne poświęcanie siebie. Kolejną czakrą jest czakra gardła, a inaczej szyi zwana też. Czasem zwana jest centrum komunikacji. Wibruje kolorem niebieskim. Żywioł to próżnia. Ta czakra jest przy, przyporządkowana żywiołowi zwanemu próżnią. Głównym zadaniem tej czakry to wyrażanie siebie, mówienie, wypowiadanie się, komunikacja z otoczeniem. Zasada podstawowa tej czakry jest rezonans bytu. Przyporządkowane narządy tej czakrze. Cały obszar gardła, karku, szczęki, uszy, aparat głosu, tchawica, oskrzela, górny obszar płuc, przełyk i ramiona. A więc zobaczcie, jak dużo. Kiedy macie te dolegliwości, to tak jak już wcześniej wspomniałam, jest ta y, medytacja, skupcie się na tym narządzie, puśćcie intencję, aby on, ten narząd uwolnił się od tych chorobotwórczych rzeczy. Także to jest czakra gardła. Zaburzenia tej czakry, przejawianie się jako e, zaburzenia czakry przejawia się jako wrażenie ciężaru, takiego, mm, takiego przygnębienia, blokady wewnętrzne, nieśmiałość, częste choroby gardła. I teraz zobaczcie, ilu znacie ludzi, ilu z nas było bądź jest, gdzie ma uczucie ciężaru, wypalenia, przygnębienia, nieśmiałości, częste choroby gardła. To jest nasza czakra, to centrum ekspresji. A więc myślę, że to, co przygotowałam, będzie dla Was pomocne i ciekawe. Nadaktywna ta czakra wywołuje gadulstwo, kłótliwość, chęć dominacji, demagogię, zarozumialstwo, przesadę i brak zachowania proporcji w życiu. Też pewnie znamy takich ludzi. I teraz szósta czakra, jest to czakra trzeciego oka. Jest tutaj. Jest to miejsce widzenia duszy. Kolor intensywnie indygo. Rozwinięcie tego ośrodka daje nam zdolność widzenia dogłębnego rozumienia rzeczywistości. Czyli dzięki temu więcej widzimy i wiemy. Jeżeli ta czakra jest oczyszczona, poszerzona, jeżeli wibruje prawidłowo.
Rozwinięcie tego daje nam zdolność widzenia dogłębnego rozumienia rzeczywistości na najbardziej subtelnym poziomie, czyli na tym, na tym wyższym. Tu właśnie zjednoczone są oba atomy człowieka, fizyczność i duchowość. Zasada podstawowa tej czakry – poznanie bytu. Przyporządkowane <clears throat> narządy do tej czakry to jest twarz, nos, móżdżek, centralny system nerwowy. Zobaczcie, jak bardzo ważne i gdzie jest przyporządkowany. Tutaj często jest chaos, panika, przerażenie, nieprzytomność, lęki, niepokój. No, to, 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 co mówię czasami w medytacji, a więc to jest tym spowodowane. Zaburzenia tej czakry jest to brak postrzegania pozazmysłowego, nadmiar potrzeb materialnych i cielesnych, niewiara w prawdy duchowe, czyli uznanie ich za wytwory wyobraźni. Zobaczcie, jak wielu ludzi mówi, że to są wytwory wyobraźni, zejdź na ziemię, nie? Wróć do rzeczywistości. Tak, i to jest związane z czakrą e, e, trzeciego oka. Zablokowana ta czakra powoduje niedostrzeganie sensu życia, wrażenie też takiego wypalenia się, zmęczenia, takiego już, takiego już po mnie, nazwijmy to tak. A przy nadaktywnej tej czakrze trzeciego oka jest strach przed duchami, koszmary i lęki nocne. Ludzie, którzy mają lęki nocne, dobrze, żeby zwrócili na to uwagę, że jest to spowodowane przy nadaktywnej, trzeba ją zharmonizować, czakrę trzeciego oka. I siódma czakra jest to czakra korony, umiejscowiona jest na czubku głowy, na, ciemion, na ciemiączku. Mhm. Na, y, wibruje kolorem fioletowym, ale i też białym, zawierającym w sobie wszystkie kolory. Biały kolor zawiera w sobie wszystkie kolory, nie? Jest jakby rozszczepie, roz, rozszczepienie białego koloru, to są wszystkie kolory tęczy. Jest to czakra odpowiadająca za połączenie z wyższym ja. Pełne jej rozwinięcie powoduje urzeczywistnienie boskości w człowieku. Daje stan oświecenia, wyzwolenia, jedności z wszechświatem. Zasada podstawowa, czysty, czysty byt. Przyporządkowane narządy tej czakrze, mózg i szyszynka. Napiszcie, jak wam się podobało. Siedziałam, przygotowywałam to na karteczce, żeby niczego nie pominąć, żeby przekazać wam tą moją wiedzę. Dziękuję, Jolu, za serduszka, dziękuję za ciepłe słówka.
Czy czegoś nie rozumiecie może? Bo mówię, to, tą informację przygotowałam po to, żeby łatwiej Wam było zrozumieć sens tego, co robimy rano i wieczorem. Co to są te czakry, z czym one są związane. Czyli tak jak powiedziałam, jeżeli choruje mi żołądek, to znaczy, że mam zablokowaną czakrę splotu słonecznego. Czasem się mówi nawet, nie, coś ci leży na żołądku albo coś ci leży na wątrobie, żółć cię zalewa. Te, te stare takie y, powiedzenia y, naszych babć czy mam, no witaj Krysiulku, a jak fajnie, że jesteś, super, cieszę się. Y, więc one mają jakiś tam sens. Myślę, że jak będziemy robić dalej tę medytację oczyszczania czakr, co jest bardzo ważne, tak jak wspomniałam na początku, jedni oddychają, drugi tam w koherencję wchodzą, a ja gdzieś dostałam podpowiedź, żeby, żeby pomóc Wam zająć się Waszym ciałem, żeby zająć się układem odpornościowym, bo jeżeli Wasze czakry są zharmonizowane, wibrują prawidłowo, są rano i wieczorem oczyszczone, tak jak myjecie zęby, bierzecie prysznic, tak samo oczyszczamy naszą przestrzeń, nasze pole. To jest nasz dom, my w tym mieszkamy. Ludzie tak sobie to lekko biorą, czy czasami mówią, a czakry to jakoś gdzieś tam. Witaj Małgosiu, ja również dziękuję pięknie. Czasami mówią, że to a czakry, że to gdzieś z Indii pochodzi, a jeszcze coś tam. Nieistotne jest, skąd pochodzi. Jest to wiedza, która sprawdza się w życiu. Ja wiem, że jak przychodzi do mnie kobieta, która ma problemy z narządami rodnymi, to ja wiem, że ma zablokowaną drugą czakrę. Ja wiem, z jakimi emocjami to jest związane. Ja wiem, że była lekceważona, pomijana, olewana. I dlatego chciałam Wam przybliżyć wartość tego wszystkiego, co robimy, bo mówię, czasami ludzie wchodzą i, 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 i różne rzeczy piszą, czy tam podśmiechują się. Bawi ich to, że ja prowadzę, bo ja daję się prowadzeniu, ja nie wymyślam nic, ja jeżeli prowadzę medytację, mam prowadzenie i tak wami, z wami y, y, jestem w tej medytacji i to jest, tak jak powiedziałam, taka cząstka mnie, którą ja, ja daję wam. Może macie jakieś pytania, bo dziś o osiemnastej będzie ta medytacja wieczorna. Być może chcielibyście o coś się zapytać, to postanowiłam jeszcze poświęcić chwilę czasu, aby dać uwagę naprawdę tym czakrom, bo jeżeli one są zharmonizowane, to nasze płyny, limfa płynie, pracuje, nie ma blokad. A jak nie ma blokad, to nie ma chorób. Nasz system odpornościowy, tak jak powiedziałam, jest silny.
Dziękuję, kochani, wobec tego za uwagę. To na razie tyle i do zobaczenia o osiemnastej na medytacji oczyszczania czakr. Wszystkiego dobrego. Dziękuję. Pa, pa.